Round one.
Cześć, nazywam się Karolina Olender i jestem wicedyrektorem obszaru sprzedaży.
Cześć, nazywam się Daniel Harapiuk i jestem menadżerem Business Zone.
Ile koordynatorek pracuje w fundacji?
No trudno.
Ile projektów prowadzi Twój startup? Języki obce, geografia, historia, sport.
Mm, sport.
W którym sporcie kopanie piłki nie jest dozwolone? A. W piłce nożnej, B. W rugby, C. W koszykówce, D. W siatkówce.
C.
Języki obce, geografia, historia, sport.
Geografia. Mhm.
Z ilu województw składa się Polska? A. szesnastu, B. dwudziestu czterech, C. dwunastu, D. osiemnastu.
Wiecie co? A. Ale nie pisze mi. A.
Języki obce, geografia, historia, sport.
Mm, sport.
Triatlon składa się z trzech dyscyplin. Nie należy do nich A. Kolarstwo, B. Strzelnictwo, C. Pływanie, D. Bieganie.
Mm, B.
Języki obce, geografia, historia, sport.
A niech będzie sport.
Ilu zawodników liczy drużyna piłki nożnej? A. jedenastu, B. dwunastu, C. sześciu, D. dziewięciu.
Mm, B jedenastu. Y, To A jedenastu.
Języki obce, geografia, historia, sport.
Mm. Historia?
Kiedy zakończyła się druga wojna światowa? A. drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, B. drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, C. pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, D. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Mm. drugiego września?
Języki obce, geografia, historia, sport.
Dobra, języki obce.
W języku angielskim to think outside the box oznacza A. Zastanawiać się, B. Myśleć nieszablonowo, C. Myśleć nad rozwiązaniem, D. Starać się zrozumieć.
B. Myśleć nieszablonowo. Uuu!
Round two.
Cześć, jestem Katarzyna Czapska i w Fundacji Twój StartUp jestem księgową.
Nazywam się Anna Jaskowa i jestem wicedyrektorką StartUp Global.
Kto w fundacji pełni funkcję wicedyrektora obszaru sprzedaży? Ile kosztuje sześćdziesiąt minut korepetycji online z matematyki na platformie EduHub?
Można się pomylić o...
Mm.
Języki obce, geografia, historia, sport.
Geografia.
Do jakiego państwa należy wyspa Jawa? A. Indonezja, B. Chiny, C. U S A, D. Australia.
Odpowiedź A.
Języki obce, geografia, historia, sport.
Sport.
W jakim sporcie mamy do czynienia z łzami? A. W golfie, B. Bilardzie, C. Kręglach, D. Rugby.
Co to ma wspólnego w ogóle? <laughs>
Języki obce, geografia, historia, sport.
To może języki obce teraz.
W języku angielskim talk shop oznacza A. Narada, B. Omawiać sprawy służbowe poza godzinami pracy, C. Zaangażowanie, D. Podporządkować się.
Nie wiem. D strzelam.
Języki obce, geografia, historia, sport.
Języki obce.
W języku angielskim drum up business oznacza A. Sukces biznesowy, B. Rozkręcać interesy, C. Smykałka do biznesu, D. Dopłacanie do interesów.
Strzelaj.
Mm.
Języki obce, geografia, historia, sport.
Teraz ja.
Mhm.
Dodaj jeszcze raz geografię.
Jakie państwa tworzą Benelux? A. Belgia, Holandia, Luksemburg. B. Belgia, Holandia, Dania. C. Holandia, Luksemburg, Dania. D. Belgia, Luksemburg, Francja.
I to chyba była A, ale jeszcze tak dla pewności powiem te państwa. Belgia, Luksemburg i Holandia. To chyba było A. Mhm.
Języki obce, geografia, historia, sport. Gra rozgrywana konno to A. Horsing, B. Krykiet, C. Polo, D. Curling.
Języki obce, geografia, historia, sport.
To sport tym razem.
Gdzie odbywały się pierwsze Igrzyska Olimpijskie? A. W Mezopotamii, B. W starożytnym Rzymie, C. W starożytnej Grecji, D. W Olimpii.
Odpowiedź B. W starożytnym Rzymie.
Języki obce, geografia, historia, sport.
Sport.
Która konkurencja nie zalicza się do lekkoatletyki? A. Bieg przez płotki, B. Skok o tyczce, C. Skok do wody, D. Rzut młotem.
Gratuluję, Ania. To przyjemność z Tobą przegrać. <laughs>
Round three. Fight!
Ile tematów konsultacji w ciągu grudnia oferuje Startup Booster? Ile osób pracuje w dziale wsparcia sprzedaży? Języki obce, geografia, historia, sport.
Yy, geografia.
Kto odkrył drogę morską do Indii? A. Vasco da Gama, B. Krzysztof Kolumb, C. Ferdynand Magellan, D. Marco Polo. Języki obce, geografia, historia, sport.
Języki obce.
W języku angielskim red tape oznacza A. Biurokracja, B. Pismo, C. Czarna lista, D. Ostateczny termin. Języki obce, geografia, historia, sport.
Mm. Geografia?
Na jakim kontynencie leżą Malediwy? A. Azja, B. Afryka, C. Australia, D. Ameryka Południowa.
Języki obce, geografia, historia, sport.
Geografia.
Ile krajów jest na świecie? A. sto dziewięćdziesiąt pięć, B. sto osiemdziesiąt trzy, C. sto dziewięćdziesiąt trzy, D. sto siedemdziesiąt osiem. Języki obce, geografia, historia, sport.
Mm, niech będzie historia. Coś zmieńmy.
dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku prezydentem Polski został A. Lech Wałęsa, B. Lech Kaczyński, C. Aleksander Kwaśniewski, D. Wojciech Jaruzelski.
Mm. Właśnie.
Języki obce, geografia, historia, sport.
Dawaj języki obce.
W języku angielskim hammer out oznacza A. Wypracować porozumienie, B. Rozwiązać, C. Rezygnacja, D. Poprawa.
Tak, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Well done.